Ta piękna roślina o czerwonych gałązkach to jest dereń. O dziwo nazywa się dereń biały, mimo że te gałęzie właśnie są w takim e, czerwono-koralowym kolorze. Dereń biały dlatego, że ma białe kwiaty i białe owoce. E, u niektórych odmian derenia owoce są jadalne. W tym przypadku te białe owoce e, raczej nie są zalecane, mogą nawet wywołać zatrucie pokarmowe, ale no, mają jakieś tam walory ozdobne. One pojawiają się latem. Dereń jest najbardziej atrakcyjny zimą na tle śniegu, dlatego że to jest taka naprawdę intensywna czerwień i bardzo urozmaica ogród, taki krajobraz ogrodowy. Te gałęzie wybarwiają się pod wpływem temperatury, też barwa zależy od miejsca, powinno być dobrze nasłonecznione, żeby ta czerwień rzeczywiście była taka głęboka. Przycinanie też może wpływać na kolor. Jak widać, ja za specjalnie tego derenia nie tnę, natomiast kolor jest dla mnie zadowalający. Fajnie sobie odciąć czasami jakieś gałązki, na przykład przed świętami Bożego Narodzenia. Można je wykorzystać, powiesić na nich jakieś bombki, czy w ogóle wstawić do wazonu w połączeniu na przykład z innymi kwiatami czy trawami. Generalnie jest wiele odmian derenia. W Polsce on rośnie bardzo dobrze. Niedaleko, tutaj na jakichś takich nieużytkach rośnie w, te, rośnie w naturze, więc to pokazuje, że lubi te stanowiska. I to jest zawsze taki dobry wyznacznik. Więc warto go zaprosić do swojego ogrodu. Patrzcie, naprawdę jest takim bardzo, bardzo miłym urozmaiceniem.